Cześć! Zabrałem Was dzisiaj na moją ścieżkę biegową, która pochłonęła hektolitry mojego potu. Piękna okolica. To tutaj przygotowywałem się do Ironmana i do wszystkich maratonów. Chodźcie, pokażę Wam resztę. Słuchajcie, mam szczęście, że to miejsce jest kilkaset metrów od mojego domu. Tutaj wybieram się na reset głowy. Jak zaczynam każdy nowy projekt, no to w tym miejscu powstaje najwięcej pomysłów. Słuchajcie, znam ten las tak dobrze, że wiem, jaką pętlę trzeba przebiec, żeby wyszło dokładnie 10 km, 14, 21, czyli wszystkie te dystanse, które były mi potrzebne, bez zegarków, bez mierzenia. Wszystko tutaj jest jasne, także można spokojnie skupić się na biegu i zupełnie bez żadnej elektroniki, bez niczego, po prostu medytować w biegu. Nasz mózg działa jak pralka, która nie pracuje w momencie, kiedy ładujemy do niej rzeczy. Radzi sobie najlepiej, kiedy ją włączymy, pozostawimy samą sobie. Gasimy światło w łazience i ona wtedy zaczyna pracować. Tak samo działa nasz mózg. Powinniśmy go naładować informacjami, ale później dać mu popracować. My czynnie odpoczywamy, a on pracuje i kreatywnie przetwarza sobie wszystkie informacje i nagle buch, wypluwa nam najlepsze pomysły. To dlatego najlepsze pomysły wpadają nam do głowy podczas spaceru, biegania, pod prysznicem, podczas golenia. To jest najlepszy moment, ponieważ nie myślimy, nie ładujemy się informacjami, tylko dajemy mózgowi pracować. Wbrew temu, jak działa szkoła, nasz mózg to nie jest butelka albo jakieś naczynie, do którego można wlać wiedzę, a później czerpać z niego do woli. Każda informacja, która wpada do naszej głowy, jest rozkładana na części, a później podczas kreatywnego myślenia te części są składane i wypluwana jest jakaś myśl albo jakiś koncept. Dlatego właśnie jeśli się nie uczymy, to niektóre z tych części nam ulatują i większość informacji, które pamiętamy z kiedyś, pamiętamy po prostu źle. Dlatego rodzic, który pomaga swojemu dziecku w nauce matematyki tylko dlatego, że w podstawówce miał z maty piątkę, to bardzo kiepski konstrukt. Koniec wycieczki. Zabieram Was na chatę na kawę.
W wakacje jest u mnie mniej pracy, więc jak co roku wjeżdża nowy temat. Coś, co chcę poznać, miejsce do odwiedzenia albo zdobycie nowej umiejętności. W tym roku padło na to, że nauczę się filmowania i całej otoczki wokół tego tematu. Wybór nie jest przypadkowy, ponieważ chcę podnieść jakość swoich filmów na moim kanale, a drugi powód, równie ważny, to taki, że mam nadzieję na dobrą zabawę. Wkręciłem się w filmowanie trochę tak jak w triatlon, a wiadomo, że każdy triatlonista najbardziej boi się tego, że jak umrze, to żona sprzeda jego sprzęt za tyle, za ile jej powiedział, że go kupił. Podobnie zapewne będzie z filmowaniem. Na razie używam sprzętu dla biedaków, ale jak to mówią, więcej sprzętu niż talentu, więc zacznę od tego, co mam, a potem zobaczymy. Już efekt możecie zobaczyć teraz, ponieważ zainwestowałem w nowy mebel, który już podniesie jakość mojego kadru, czyli tego, co dzieje się za mną podczas takiego nagrywania. Ok, słuchajcie, staram się dostrzegać ogromny wpływ drobnych zmian na moją produktywność. Coś, co wydaje się banalne, proste i często ignorowane, odpowiednio zastosowane może nas wspierać i odmienić wręcz nasze życie. A inne coś, z pozoru nieistotne, może każdego dnia podkopać nam grunt i w końcu spowodować nasz upadek. W tym odcinku opowiem Ci, jak poprawiłem swoją skuteczność dzięki prostej czynności, jaką jest notowanie. Wszystko, co zobaczysz i usłyszysz, testowałem na sobie przez wiele lat i dostrzegłem ogromną różnicę w jakości swojej pracy. Mam nadzieję, że Tobie też to pomoże. Podczas czytania książek trafiam na świetne wskazówki, które warte są zapamiętania. Cytaty, spostrzeżenia z beletrystyki, które szczególnie utkwiły mi w pamięci podczas czytania. Jednak zazwyczaj zapominam o nich, zanim zdążę wdrożyć je w życie. Jeśli czytam powieści i chcę się po prostu zrelaksować, to nie jest to duży problem. Gorzej, jeśli czytam literaturę faktu lub poradniki. Robiąc notatki z przeczytanego rozdziału książki, mogę wrócić po czasie do streszczenia, przypominając sobie najważniejsze fakty. Co ciekawe, samo notowanie podczas pisania tworzy trwalszy ślad w pamięci. Przeczytanie plus napisanie streszczenia daje większą gwarancję na zapamiętanie, nawet jeśli już nigdy nie wrócisz do tworzonej notatki. Ja się uzbroiłem w taki zwykły zakreślacz plus takie naklejki tworzące sekcje w książkach, którymi mogę zaznaczyć najważniejsze fragmenty, a także opisać na nich to, co się znajduje w odpowiedniej sekcji książki. No mam też mnóstwo kolorowych długopisów, bo faktycznie piszę po książkach, to fakt, czyli tym zakreślaczem zaznaczam w książce ważne dla mnie fragmenty, notuję w ogóle w książkach i zaginam strony, aby szybko do nich wrócić. Znajomi zwracają mi uwagę, że niszczę książki, ale ja sądzę, że autorzy książek nie będą mieli mi za złe za to, że dzięki temu zapamiętam ich pracę na dłużej. Tym bardziej, że niektórzy z nich już nie żyją. Ma to jedną wadę. Nadal te treści są zamknięte w książkach, no często w kilkunastu. Chyba że jest to książka ściśle związana z moją pracą i wiem, że treści przeczytam i wykorzystam w praktyce milion razy, więc zapewne zapamiętam całą książkę na pamięć. Na przykład jedną z takich książek jest książka dotycząca przewodnika pod DAX, czyli typowa książka zawodowa. Tutaj także kolorowe zakładki, do których mogę w każdej chwili wrócić. I to są dla mnie najważniejsze fragmenty. Oprócz tego, że rzeczywiście zakreślam w takiej książce, no to tutaj mam nadzieję, że też trafię tak na żywca, na miejsce, gdzie no nie mam akurat tutaj jakichś szczególnych notatek, ale w ten sposób to wygląda. Krótko mówiąc, połączenie metody zakreślania z notatkami no daje niesamowite efekty. Dzięki notowaniu zwiększyłem swoją skuteczność w planowaniu i dotrzymywaniu terminów. Mówi się, że cel musi być mierzalny, realny, czyli możliwy do osiągnięcia i umieszczony w czasie. Ja dorzuciłbym jeszcze, że nic tak nie poprawia skuteczności w osiąganiu celu, jak zapisanie go. Dodatkowo sprawdziłem, że zapisanie celu czy obietnicy własnoręcznie na kartce wielokrotnie zwiększa szanse na wywiązanie się z niej. To forma kontraktu, który zawieram z samym sobą. Wtedy wewnętrznie czuję, że jestem słowny. Jak coś postanowisz, to to zrobisz, zwłaszcza wtedy, gdy twoje postanowienie znane jest tylko tobie. To znacznie poprawia twoją samoocenę. Czujesz po prostu, że jesteś skuteczny. Pamiętaj tylko, że samoocena to samoocena i nikt oprócz ciebie nie ma na nią wpływu. Nie buduj jej na opinii innych. Nawet proste czynności, takie jak lista zakupów, lista czynności do zrobienia w dniu, lista ćwiczeń, które wykonam, warta jest zapisania. Odhaczanie zadań z listy daje poczucie sprawczości i da zadowolenia z wykonywanych zadań. To trochę jak gra. Odznaczam zadania i przechodzę na kolejny poziom. Po czasie zobaczysz, jak bardzo zwiększyło to Twoją skuteczność i ilość wykonywanych czynności. Nic tak nie niszczy naszej produktywności, jak brak wiedzy o tym, co jest do zrobienia. Marnujemy czas na zastanawianie się nad tym, co mam zrobić. Sięgam po proste zapychacze czasu, takie jak media społecznościowe, telewizja, jedzenie z nudów. Pod wieczór nagle przypominamy sobie, co jest ważnego do zrobienia, co zapomnieliśmy zrobić i wtedy na siłę robimy to wieczorem i zarywamy noc, rujnując nasz rytm dobowy.
Dzięki notowaniu wyrobiłem sobie nawyk tworzenia, który poprawił kondycję mojego mózgu. Możesz sobie zadać bardzo proste pytanie, kiedy ostatnio coś stworzyłeś? Tworzenie notatek to świetny sposób na przejście z konsumowania treści na tworzenie treści, streszczenia rozdziałów książek, własne spostrzeżenia na temat cytatów, sztuki, filmów czy muzyki to doskonały trening dla mózgu. Udowodniono zresztą, że pisanie może stać się formą medytacji i skupienia, a wpływ medytacji i ćwiczenia skupienia ma na nas zbawienny wpływ. Wiele też ostatnio mówi się o uważności. Możesz potraktować swój notes jako zewnętrzny dysk do komputera zwanego mózgiem. Zapewne to dla Ciebie żadna nowość, że jesteśmy zasypywani informacjami. Większość z nich jest bezwartościowa. Nasza uwaga kosztuje, więc media walczą o nią, zasypując nas śmieciami. Nasi pradziadkowie często przez całe życie nie wchłonęli tylu informacji, co my przez miesiąc. Dla naszego mózgu to jest katastrofa. Gromadzenie wartościowych i sprawdzonych treści bardzo mi pomaga, a moje notesy traktuję trochę tak jak dysk zewnętrzny do komputera. No i w tym filmie nie może zabraknąć pytania, czy notatki analogowe, czy cyfrowe. Ja notuję tak i tak. W tradycyjny sposób notuję zdecydowanie mniej, ale zazwyczaj są to dla mnie bardzo ważne rzeczy. Lubię to podkreślać właśnie w formie zapisania ręcznego w tradycyjnym notatniku. Mój notatnik ma czyste kartki, bez linii czy kratek. Nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie, ale ja ukochałem sobie właśnie takie notesy. Z elektronicznych notatników korzystam od zawsze i przerobiłem ich kilka. Najwięcej notowałem w notatniku od Apple i OneNote od Microsoft. Ostatecznie przeszedłem na OneNote i jestem z niego najbardziej zadowolony. W tym filmie nie będę Cię namawiać do tego, abyś zaczął albo zaczęła notować. Ty po prostu musisz to robić. Ma to tak wiele do zaoferowania, że po prostu będziesz w szoku. Kup sobie taki notes i po prostu zacznij notować. Jeśli nie masz weny, to proponuję Ci każdego dnia wieczorem po prostu zapisać, co robiłeś tego dnia. I to będzie Twój początek notowania. To wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć. O kurwa, zobaczcie, która jest godzina.